Czy istnieją ludzie, którzy gdyby przeszli na karniwora, to nigdy w pełni by się nie zaadaptowali do tej elastyczności, ponieważ genetycznie nie są do tego predysponowani?
Wiesz co, może tak być, ale tutaj też wchodzimy już też w zagadnienia, bo teraz tak, możesz sobie karniwora tak prowadzić, że na przykład będziesz w stanie ketozy, prawda? Ale dużo osób, które na przykład je większą ilość białka, tak naprawdę albo w ten stan ketozy wchodzi sporadycznie, albo w ogóle w ten stan ketozy nie wchodzi. Więc możemy tutaj się doszukiwać różnego rodzaju problemów, jeśli chodzi o naszą genetykę, ale to będziemy kręcić się cały czas wokół tych samych osób, które nie mogą być na diecie ketogenicznej, czyli to są osoby, które właśnie z powodu różnego rodzaju polimorfizmów nie mogą czy wytwarzać ciał ketonowych, czy tych ciał ketonowych nie mogą metabolizować. Więc ta elastyczność metaboliczna będzie u nich zawsze upośledzona, niestety. Natomiast te osoby mogą po prostu sobie spróbować właśnie karniwora, ale niekoniecznie wchodząc w stan ketozy, czyli bardziej bezpośrednio spalając kwasy tłuszczowe, a nie czerpiąc energię z ciał ketonowych, tylko czerpiąc energię z samych kwasów tłuszczowych. Także jest coś takiego możliwe, ale wtedy radziłabym, żeby raczej nie próbować wejść w ten stan ketozy, tylko raczej obracać się w obrębie właśnie wysokiego białka, czy miałam też, raz prowadziłam taką dziewczynę, pamiętam, ona miała problem właśnie z ketoraż, czyli z tą taką wysypką. No i u niej, ja rzeczywiście u niej się sprawdziło duża ilość białka i praktycznie to ketoraż całkowicie zniknęło. No i gdzieś tam właśnie jako sytuację awaryjną miała jakieś tam owoce, żeby w razie co ewentualnie sobie podjeść tych owoców, żeby gdzieś tam w ten stan ketozy się nie wprowadzać.
I o jak dużej grupie ludzi mówimy? 1% populacji? Więcej, mniej?
O, myślę, że tak, że to raczej więcej nie ma opcji. Znaczy wiesz, na dzień dzisiejszy, bo patrząc na to, co się dzieje, jak coraz więcej tutaj różnego rodzaju upośledzeń genetycznych powstaje z uwagi na nasze środowisko, z uwagi na promieniowanie elektromagnetyczne, że no na dzień dzisiejszy pewnie jest to 1%, ale no nie wiadomo, jak to będzie wyglądało za 10, 20 czy 30 lat, nie?
To był tylko przedsmak, a premiera całej rozmowy już od piątku dostępna na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. I dodatkowo wspierasz cały projekt darmowych rozmów najwyższej jakości oraz moje morale. Zostaw jeszcze subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. Cześć!